Cześć Reksiu! To Reksiu jest postacią, którą dla Was dziś ulepię. A czy wiecie, że Reksiu jest polską bajką? Wyprodukowaną w Bielsku Białej przez Studio Filmów Rysunkowych. Początkowo za scenariusz odpowiadał Lechosław Marszałka. Serial opowiadający o przygodach Reksia był produkowany w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Reksio w latach siedemdziesiątych nosił obrożę, z której później zrezygnowano. Ponadto czołówka serialu, czyli intro, zostało wyprodukowane dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Co ciekawe, serial ten ukazał się nie tylko w polskiej wersji, ale również w anglojęzycznej, jak również w wersji rosyjskiej. W rosyjskiej wersji Reksio nazywał się Sobaka Reks. W jednym z ostatnich odcinków emitowanych w Polsce można było usłyszeć piosenkę o Reksiu. Odcinek ten nosił nazwę Reksio i Sowa. Reksio to dziś postać kultowa, nie tylko według mnie, o czym może świadczyć to, że pomimo iż jego produkcja zakończyła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, Reksio wcale nie został zapomniany, a dowodem na to jest choćby pomnik Reksia, który w sierpniu dwa tysiące dziewiątego roku został oficjalnie pokazany w Bielsku Białej. Ponadto Reksio pojawił się też w innym polskim serialu, a mianowicie w Bolku i Lolku. Kolejnym dowodem na to, że Reksio wciąż ma rzeszę fanów, jest to, że powstają o nim gry komputerowe, w których gracz wciela się w postać Reksia.
Do tej pory wydano aż czternaście gier z udziałem Reksia, w tym sześć edukacyjnych. Początkowo gry z udziałem Reksia, jak już wcześniej wspomniałam, były typowymi grami edukacyjnymi, jednak z czasem gry te ewoluowały i teraz Reksio występuje głównie w przygodówkach. Taką grą przygodową z udziałem Reksia jest na przykład gra o tytule Reksio i Skarb Piratów. Gra została wydana w październiku dwa tysiące drugiego roku. Oglądając gameplaye na YouTubie, muszę przyznać, że pomimo upływu lat gra prezentuje się bardzo ładnie. Myślę, że jest tak dlatego, że nie została ona zrobiona w trzy D, tylko w dwa D, dodatkowo wygląda jak bajka. Gra opowiada o piracie, który ginie w tajemniczych okolicznościach. Wraz z nim znika również mapa do skarbu. Tymczasem Reksio, który surfuje sobie na desce, zostaje porwany przez sztorm i wyrzucony na tajemniczą wyspę. Wkrótce na wyspie znajduje tajemniczą butelkę z zagadkową zawartością. I tak właśnie rozpoczyna się przygoda w grze. Drugą grą o przygodach Reksia jest gra o tytule Reksio i U F O. W serwisie gry online gra ta dostała ocenę aż osiem przecinek sześć. Gra opowiada o przygodach Reksia, który po powrocie z tajemniczej wyspy dowiaduje się, że wszystkie kury z jego podwórka zostały uprowadzone przez U F O. Reksio oczywiście rusza, by je uratować. Gra została wydana w dwa tysiące trzecim roku, czyli rok po premierze części pierwszej. Ta gra również jest w dwa D, dzięki czemu nie zestarzała się i nadal prezentuje się bardzo ładnie. Tak jak część pierwsza, gra jest bardzo zabawna i humorystyczna.
Trzecią grą o Reksiu jest gra o tytule Reksio i Czarodzieje. W tej grze Reksio zostaje porwany przez złego czarodzieja, który więzi go w pułapce mocy. Po raz pierwszy w całej serii z Reksiem pojawiło się alternatywne zakończenie, dzięki czemu praktycznie każda rozgrywka różni się od poprzedniej. Reksio i Wehikuł Czasu to nazwa czwartej gry z przygód Reksia. Tym razem Reksio za pomocą wehikułu czasu wyrusza do średniowiecza, aby odnaleźć Nostradamusa, który potrafi odwrócić bieg historii. Jest to o tyle ważne, że jeśli im się to nie uda, to Reksio i jego przyjaciel zostaną na zawsze uwięzieni przez zakon ryżokitowców i spędzą resztę życia w lochach. Jak już wcześniej wspomniałam, wszystkich gier o Reksiu jest aż czternaście, jednak ja nie będę tutaj wszystkich omawiać. Myślę, że cztery pierwsze wystarczą, aby rozbudzić Waszą ciekawość i zachęcić Was do sięgnięcia i zagrania w te tytuły. Mój Reksio z wyciętym sercem jest już gotowy. Piszcie w komentarzach, czy Wy również lubicie Reksia, a może wolicie inną polską bajkę. To wszystko w tym filmiku. Cześć!